Hej, cześć, witajcie, ja jestem Laurius, a dzisiaj witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Po dosyć długiej przerwie wracamy do nagrywania. Jak możecie zauważyć, wyszedł nowy sezon, sezon 5 rozdziału drugiego i troszkę się spóźniłem, ponieważ sezon wyszedł 2 grudnia, jest aktualnie 5, kiedy to nagrywam. Wy to widzicie prawdopodobnie 6 albo 7, no ale wracając do tematu. Jest nowy sezon, są nowe miejscówki. Starałem się unikać spoilerów dotyczących mapy i w sumie unikałem i nawet się mi udało. Oraz również unikałem spoilerów dotyczących fabuły. Jedyne co widziałem to to, że się meta zmieniła, między innymi usunęli wolne pompy, przywrócili taktyczne. No i widziałem tylko też trailer. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy przejść do mojej pierwszej gry w tym sezonie. Okej, jestem w lobby i widzę, że muszę sobie najpierw przyciszyć grę. Oraz widzę, że się zmieniła mocno oprawa graficzna, jakby... O, zmieniła się oprawa graficzna jakby tych całych komunikatów i widzę, że wróciło stare lobby po 5 latach. Patrzę teraz tak na mapę i widzę, że są 4 nowe miejscówki, co mi trochę smuci, bo myślałem, że będzie w ogóle nowa mapa, od tego zacznijmy. Patrzę sobie tak teraz i chyba widzę, że wróciło w ogóle Tilted, co dla mnie jest jednym wielkim szokiem, więc lecę na to Tilted. Jest punkt zerowy w ogóle jakoś wzięty z ziemi, wyciągnięty przez Galactusa oczywiście, ale że będzie aż tak wysoko, to tego się spodziewałem. A może w to wlecę? Umrę czy nie umrę? Pewnie umrę, albo nie umrę. Jak ty działasz? Aha. Teleportnął mnie skubany. Dobra, tego się nie spodziewałem. Jednak nie polecam Tilted, ale widzę, że jest tam Tilted. Tilted wróciło, co się dzieje w ogóle? No i dostaję oczywiście pięknego złotego taka na sam start z minisami. I lamy koło mnie. Dobra, nie. Nie wierzę, co się dzieje w tej grze. Dostałem 25 kewa przez chyba skoczenie do tego punktu zerowego. W ogóle... No dobra, never mind. Otworzę sobie kulturalnie lamę i sobie zobaczę mapę. Więc tak, jest to całe Tilted nowe. To nie jest czasem połączenie Tilted ze słonnymi, bo tak teraz patrzę na ten układ i tak podobnie się wydaje. Okej, z lamy co mi wydropiło? Wydropiło mi bounce pady, wydropiło mi amunicja i teraz tak <laughs> patrzę, że to jest nowy materiał. To akurat wiedziałem. Zlikowało mi się niestety. I idę sobie kulturalnie zniszczyć ludzi na Tiltedach. Jakieś w ogóle kamienie, kurde, kosmiczne są. Co się dzieje w tej grze, to ja nie wiem. Czy to jest stęchły skład? To jest chyba stęchły skład. Okej, ja w to nie wnikam, ja może sobie po prostu pójdę. I jest Big Benning, są tiltedziki. Coś, na co pewnie większość community czekało, żeby jednak się te tiltedy powróciły do nas. Mam 8 minisów, gold taka i tak, to jest połączenie słonych strzechów z tiltedami. Nawet się miejscówka nazywa Słone Wieże. Otworzę sobie tutaj kulturalnie skrzyneczkę, bo czemu by nie? MK jakaś? Niebieski tak. Dobrze, mam granat. Tam byli chyba ludzie, tam może to powrzucam, może kogoś zabiję. Może się uda? Nie uda się. Trafiłem chłopa! Trafiłem chłopa za setkę. Ja jestem spocony, okej. Tu jest typ, a on ma jakiegoś taka po wylewie. Ja mam o wiele lepszego taka niż on i... To jest mój plus totalny. Okej, on wyszedł skubany. Siema! I drugi typ od boku idzie, weź mnie zostaw, typie. Idź. No nie, no i nie zostawi skubany.
Ja się już pocę tutaj, bo jestem w sumie na Tilted, to powinienem się pocić. Dobra, nie wiem, czy to był jednak dobry pomysł lecieć tutaj, bo chyba liczba osób jest taka sama jak kiedyś, czyli strasznie dużo tutaj. Okej, mam pistolet. Mam pistolet, z którego się bardzo cieszę. Jest to jakaś emeczka, no jest szary tactical. Tego raczej nie potrzebuję. Wejdę sobie od boku, przyczaję się na kogoś. Mam PMika, dobra, jest PMik, jest impreza, jak to mówią. Wbiję sobie tutaj na trzeciego i trafię typa. Okej, nie zabiję go niestety. Ktoś mi tu pewnie zaraz od boku wyjdzie. Mam materiał, więc mogę się budować do woli tak naprawdę. To jest mój teraz jedyny plus. Zatuję sobie ściankę i tutaj nikogo nie ma z tego co widzę. Jeżeli będę grał jak bot totalny, to prosiłbym o niewyzywanie w komentarzach, ponieważ... A, taki porządny. Jak się przestraszyłem. Takiej porządnej solówki dosyć długo nie grałem, więc to może być mój mały problem. Dobrze, ja to sobie może przykampię. Ktoś mi... O nie, ten ktoś będzie mnie chciał od boku zjeść. Weź tak nawet typie nie rób. Oho! Jak to mówię, to trzech razy sztuka, więc próbuję zdobyć parasolkę w trzech <laughs> moich pierwszych grach. Wiem, że to jest raczej niemożliwe, ponieważ jestem totalnie nieprzyzwyczajony po pierwsze do mety, po drugie do mapy, po trzecie do w ogóle nowości, że są jakieś sztabki złota, nie wiadomo co jeszcze. Jestem w lobby po raz drugi i niepokoi mnie to, że widzę tutaj kałacha, ciężki karabin szturmowy. Ile on zdaje obrażeń? 37, to jest chyba tyle samo co kiedyś. Boję się go, ponieważ jeżeli ktoś ma dobrego aima albo miał kontroler, to można było łatwo typa zabić. No ja tego aima niestety nie mam, ale coś tam trafiam. Jesteśmy w busie. Kolejna miejscówka. Słone wieże były, to może tym razem pójdziemy sobie tutaj. Co to jest? Tutaj kiedyś pamiętam Heroes Park i Sentinele tutaj były. I teraz tutaj jest... Nie wiem, co to jest, ale zanim cokolwiek zrobię, to ja sobie pójdę do tego punktu zerowego, ponieważ on daje jednak Kewika. Chwilę temu tutaj też znalazłem złotego Tacticala i lamy, więc to jest chyba szczęśliwe miejsce dla mnie. Dobrze, czy wlecę w niego? I to jest prawda, że on daje 25 kewa? Czy mi się tego wydawało? On daje 50 kewa. Ja nie wiem, co jest z nim nie tak, ale on jest mocny, na pewno. Dobrze, jednak polecimy sobie chyba tutaj. Tu jest w ogóle jakiś na mapie znacznik jakiegoś kurde dymku, tekstu, whatever. Ja bym chciał zobaczyć, co to jest. Czym ty jesteś? On chyba jest miły ziomek. Ciacho, rozmawiaj. O ja pierdzielę. Egzotyczne jakieś rzeczy! Tak to jest, jak chcę zaufać ciastku. W tym momencie coś we mnie pękło. Dotarło do mnie, że chciałem wygrać w trzech meczach, więc postanowiłem się totalnie sfokusować i stryhardować pod wina.
I tak oto się udało wbić cudowną parasoleczkę w sezonie piątym rozdziału drugiego. Więc mam nadzieję, że Wam się film podobał, jeśli tak, dajcie lajka, suba oraz zaznaczcie dzwoneczek, by być na bieżąco. Filmy powinny być już niedługo znów regularnie. Do widzenia, cześć, pa pa.